Wow, a co tu się wyczynia?
Obiadek.
A co na ten obiadek?
Kurczak w sosie curry.
Nowe popisowe danie od Werci, które w sumie nawet polubiłem, bo na początku mówiłem, że jest takie I patrzcie to! Pojawiło się w domku coś nowego.
Długo się zastanawialiśmy, czy w ogóle mieć, znaczy stół chcieliśmy, ale chodziło bardziej o miejsce. Bo no mało miejsca, ale...
Ale jak tak spojrzy się z daleka, to nie jest źle. Zawsze to można przestawić tu na środek i wtedy z gośćmi można sobie tak posiedzieć. A
I przynajmniej będzie można posiedzieć i po ludzku zjeść obiad.
nie jest to jakiś drogi stół, kupiliśmy ten stół bardzo tanio.
Bardzo tanio, bo stwierdziliśmy, że nie ma sensu nie wiadomo ile wydawać pieniędzy na stół do tak małego mieszkania, bo nie wiadomo ile tu pomieszkamy.
No właśnie, jakby się udało ogarnąć tak, żebyśmy mogli sobie zmienić mieszkanie na domek, byłoby fajnie. Wtedy jakby się to wynajęło, to nie będzie nam tego stołu szkoda.
Albo jakby się coś z nim stało, nie?
Albo jakby się coś z nim stało, ko?
A wygląda całkiem ładnie, mi się podoba, co myślisz?
No ładnie.
Ej, zobaczcie, pasuje do domu.
Pasuje kolorystycznie, o.
Co prawda to jest jaśniejsze, ale to jest nowe, to też było jaśniejsze.
Ja czekam na jedzonko, później Werka chce jechać na zdjęcia, ale zdjęcia zrobimy później, bo najpierw pojedziemy jeszcze zrobić co? Mamy dzisiaj
Ważną rzecz.
akt notarialny przeniesienie własności mieszkania na nas, więc będziemy musieli jechać do notariusza. W końcu możemy to załatwić.
Oficjalnie właśnie.
Tak, oficjalnie zostaniemy właścicielami tejże nieruchomości. Później pojedziemy na zdjęcia i zrobimy sobie Q&A, bo stwierdziliśmy, że co czwartek będziemy teraz publikować Q&A z waszymi pytaniami. Także zobaczcie, jakie będą pytania, jakie będą odpowiedzi i jeżeli na coś nie odpowiemy, to będziecie mogli zadać pod tym filmem i może odpowiemy w kolejnym. Jeżeli coś się powtarza, jeżeli nie odpowiadamy na wasze pytanie wiele razy, to musicie obejrzeć poprzednie odcinki Q&A, które macie w playliście. Werka zrobiła klimacik ze świeczuszkami.
Będzie romantyczny obiad.
Romantyczny obiad. Tak się prezentuje Werki kurczak w sosie curry.
Jakbyście chcieli przepis, to wejdźcie na mojego Instagrama Weronika Krasonyny i tam w wyróżnionych relacjach jest.
A Werka tutaj pałeczkami będzie się zajadać, tak?
Tak, no a co? Też chcesz?
Nie. Ja tam sobie nie będę życia utrudniać.
My już po obiadku i jedziemy teraz na podpisanie, znaczy przeniesienie własności.
No i teraz, żebyście sobie też nie myśleli, bo tak pisaliście, że tak się naśmiewamy, że łe, taki samochód i tak dalej. Nie chodzi konkretnie o to, że my się naśmiewamy z kogoś, jeżeli ktoś ma taki samochód. Bardziej chodziło o to, jeżeli wiecie, jeździcie na co dzień autem, które ma wspomaganie kierownicy chociażby, a tu przesiadacie się do czegoś takiego, no to człowiek jak się już przyzwyczai do czegoś lepszego, no to uwierzcie, że bardzo trudno jest się przesiąść w coś gorszego. Możecie też sprawdzić w drugą stronę. Ktoś jeździ na co dzień takim samochodem, niech się przesiądzie na 2 dni do Mustanga i później sobie wróci. <laughs>
Ale ja wam powiem szczerze, że trochę się już do niego przyzwyczaiłam.
Ja też.
Fajnie, fajnie w sumie, no.
Fajnie, no. Fajnie w sobie się nim jeździ, tak, ja się tak dziarsko czuję trochę, ej. I w sumie tak sobie pomyślałam, że teraz bym chciała malucha.
Jak ktoś z was ma malucha, to niech się odzywa. Chętnie się przejedziemy.
No.
Dobra, spadamy.
No.
Powiedz, Werka, kim chcesz być teraz?
Nikim.
No, tak zwaną chcesz być rzepiarą, tak?
To zdjęcie na Instagrama. Pierwsze słyszę takie określenie.
Nie słyszałaś o rzepiarach?
Nie.
Werka chciała zdjęcie w rzepaku. Ja muszę jej teraz zrobić zdjęcie w rzepaku, więc Werka chce zostać rzepiarą. Z tym, że my stanęliśmy sobie na początku, zobaczcie tutaj, nie? Żeby nie deptać.
To jest w ogóle wydeptane.
I na wydeptanej ścieżce już. Nada się coś?
Nie wiem, może jakieś jedno, ale
Bo problem jeszcze leży w tym...
Max nie umie robić zdjęć.
Tak, Max nie umie robić zdjęć, to po pierwsze. A drugie, że ten rzepak już przekwit, czy jak to się tam... Ej, ja nie robię na odwal, ja po prostu nie umiem zdjęć, pani rzepiaro. Ej, no teraz chyba będzie. Teraz chyba będzie. Wydaje mi się, że teraz <laughs> chyba będzie, powinno być ok. Chodź, pojedziemy gdzieś indziej nagrać Q&A. Dotarliśmy na miejsce, jesteśmy w Poznaniu. Rzepiara ma zdjęcie. Pytanie tylko, czy jakieś jej się spodoba.
Może jedno.
Dobra, przechodzimy do Q&A.
Kto wymyśla tematy do scenek? Raz ja, raz Max.
Ostatnio było tak, że częściej Werka. Kiedyś było tak, że trochę może częściej ja, ale to się strasznie zmieniało.
Czy tematy w sumie na różnie?
Pół na pół.
Ja scenariusze pisałam, teraz ten z blondyną, ale mówimy o tamtym kanale oczywiście.
Z blondynką, no, z blondynką to akurat ja wymyśliłem, a tak to poprzednie wszystkie to były Werki.
Dobra, teraz jest taka seria 7 pytań. Jakie jest wasze ulubione zwierzę?
Piesek.
Ja nie mam ulubionego. Lubię pieski, lubię kotki. Jaki jest wasz ulubiony kolor?
Czarny?
Złoty i czarny. Jakie są wasze ulubione słodycze?
Żelki.
Ja wszystkie <laughs> słodycze lubię. Czekolada. Wasz największy przypał w szkole? Ja nie pamiętam.
Ja pamiętam, jak raz z kumplem równocześnie nawet mieliśmy ten sam przypadek, dostaliśmy sraczki i musieliśmy iść do domu z Miłoszem. Pozdrawiam, Miłosz.
Jakie chcecie mieć zwierzę albo zwierzęta w domu?
Pieska.
Pieska. <laughs> Ile lat się znacie? Znamy się od 2010.
Poznaliśmy się w 2010 roku się poznaliśmy.
Czyli 10 lat się znamy, a jesteśmy razem 8 lat.
8.
Ile zarabiacie na jednym filmie?
O. Ile zarabiamy na jednym filmie?
Może to...
Mogę wam pokazać w sumie na przykładach takich. Wkleję tutaj kilka przykładów. Niech to będzie przykład blondynka kontra samochód. Niech to będzie przykład takiego filmu, który poszedł lepiej. Przykład filmu, który poszedł gorzej, czyli kiedy facet zdradza kobietę.
Ale to mówimy o kanale Max Krasoń, ale na tym kanale to się trochę różni, nie?
Tak, o kanale Max Krasoń. Na tym kanale jest też różnie tak naprawdę, jak ostatnio sprawdzałem. Czasami jest to więcej, czasami mniej, nie wiem jeszcze, od czego to zależy, ale ten kanał na razie...
Nigdy nie ma stałej po prostu kwoty.
Dokładnie.
Jaki był twój pierwszy samochód?
Audi A3 8P 2003 rok.
Kto pierwszy powiedział kocham cię?
Ja.
<laughs>
A ja wtedy mu powiedziałam, nie mów tak, jeżeli nie będziesz tego na 100% pewny.
Dlatego na początku mówiłem, uwielbiam cię.
No.
Ty, paznokcie muszę obciąć. Kiedy, Werka, nagrasz Hot 16 Challenge?
Nigdy. <laughs> Nigdy. Ja nie umiem śpiewać.
Ej, czekaj, teraz ja popatrzę.
I ja nie umiem śpiewać i nie chciałabym z siebie zrobić pośmiewiska. O, to będzie dobre. Czy mieliście kiedyś tak trudny moment w swoim związku, że myśleliście, że się rozstaniecie?
Ja nie wiem.
Nie, a przed ślubem tak nie było?
A no, w sumie tak.
Przed ślubem.
Przed ślubem.
My ogólnie dużo się kłóciliśmy wcześniej.
<laughs>
Nie mówię tutaj bezpośrednio przed ślubem, ale ogólnie w naszym związku dużo było kłótni. Ale ani razu się, bo też padło pytanie tam kiedyś wcześniej widziałam, czy się rozstaliśmy, czy mieliśmy przerwę. Nigdy nie mieliśmy przerwy, nigdy się nie rozstaliśmy. I w sumie takich myśli raczej nie było, żeby się tak rozstać na stałe. Ale przed ślubem był taki moment jeden, no, że chyba tego ślubu nie będziemy brać i no.
Kto się częściej focha?
Max.
Jak to ja, ty?
No Max, ty się ciągle obrażasz i
A kto się częściej denerwuje?
ty. Max jest cholerykiem.
Choleryk taki.
Choleryk.
Choleryk.
Max jest cholerykiem.
Choleryk. Czy sprzedasz Mustanga i co dalej z autami? Nie!
Nie.
Na razie niech będzie Mustang. Jakbyśmy sprzedali...
Ja nie chcę słyszeć o żadnej sprzedaży samochodu, bo bym go chyba naprawdę wysiekła.
<laughs> A jakbyśmy sprzedali Mustanga, to byśmy kupili <laughs> drugiego Mustanga. O, Max to z twoją perkusją. Sprzedałem. Może sobie kupię znowu, bo czasami mi brakuje, żeby sobie tak popukać, ale ja od dziecka chciałem być wokalistą, a nie perkusistą, więc tam może w tym kierunku jeszcze trochę pójdę i tam zobaczycie coś. Hot 16 Challenge był takim bardziej pokazaniem się, że coś tam umiem. W sumie już jest pierwszy singiel nagrany, tylko trzeba zrobić klip. Także czekajcie. Kiedy dostaliście pierwsze pieniądze z YouTube? Takie już trochę lepsze, czyli które gdzieś to było 500 zł, to dostaliśmy jakoś w maju, to chyba albo w maju, albo w czerwcu 2016 roku.
To było... A nie czerwiec? Był czerwiec. Ale się z tego cieszyliśmy.
Jak głupki się cieszyliśmy wtedy.
Ja pamiętam, wtedy skakałam po łóżku z radości.
O, a ile średnio zarabia się będąc youtuberem? Średnią ciężko ustalić, bo to może być 1000 zł, a może to być nawet pół miliona miesięcznie, jak to u Friza leci. U nas to jest bardzo różnie, bo nieraz to było nawet po 15 tysięcy, a nieraz to było po 5, po 3, jeżeli chodzi o wyświetlenia.
Po dwa.
Do tego dochodzą jeszcze współprace reklamowe i to już jest inna kwestia. Czy Werka ma wadę wzroku?
Tak. -1 mam. Uważam, że to jest niesprawiedliwe, bo wzrok mi się zaczął psuć, jak zaczęłam pracować przy komputerze. Ten tutaj siedzi przy komputerze całe życie i ma super wzrok, więc
<laughs> Całe życie praktycznie i... Może ja się, wiesz, uodporniłem przez to całe życie i tak przystosowałem sobie oczy.
nie wiem, ale
Ale ja patrzę w dal, widzę, patrzę tutaj, widzę. Dlaczego tak urządziliście mieszkanie?
no bo tak mi się podobało.
<laughs> Bo tak się Werci podobało. Ja tam się nie wtrącałem za dużo, bo ja to tam...
Max chciał wszystko na czarno walnąć. Raz mi powiedział, że ja może na czarno wszystko, mówię, weź ty.
No, a u mnie...
Albo na czerwono, mówię, chłopie, weź ty.
Ja nie mam poczucia estetyki, więc nawet lepiej, że się Wera tym zajęła, a nie ja. To może ostatnie pytanie, jak wyglądał wasz pierwszy pocałunek? Opowiadaj, jak wyglądał pierwszy pocałunek. Werka nie chciała, a ja tak bardzo już nalegałem, że już muszę dać jej buzi, buzi. Jak to było?
Tak?
<laughs> Tak.
Tak to wyglądało?
No chyba tak to wygląda.
A ja tak jeszcze tak...
No to bardzo chciała, a ja tak się wstydziłam.
Werka się nigdy też nie całowała.
No tak, no ja się nigdy wcześniej nie całowałam, ale ja też tak nie wiedziałam, czy ja chcę Maxa pocałować.
<laughs> Nie wiedziała, czy... Ona nie wiedziała, czy mnie w ogóle jeszcze chce chyba.
Bo ja sobie wtedy wyobraziłam tak, że jak już będę miała tego chłopaka, to, bo Max jest moim pierwszym chłopakiem, to sobie myślałam sobie, że taki jeden prawdziwy na całe życie i taka byłam bardzo ostrożna z wyborem, jak tam się komuś podobałam, jakieś tam były zaloty, czy tam wiecie, nie, no to zawsze tak trzymałam chłopaków na dystans.
<laughs> No i ma. <laughs>
Jego też trzymałam na dystans, ale on taki, tak za bardzo się z buciorami wdarł w moje życie i przyjeżdżał ciągle i był taki, wiecie,
Ale mniej więcej pierwszy pocałunek wyglądał tak. No, no daj, no daj, no daj, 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 no daj, no daj, no daj.
no,
I tak to było. A później już normalnie w ślinę. Dobra, zakończmy tym. Jeżeli macie jakieś inne pytania, to zadajcie je w komentarzu. Pamiętajcie o łapeczce w góreczkę, subskrybucji.
subskrybucji, tak.
Tak, pamiętajcie zostawić subskrybucję i ten dzwoneczek i czekajcie wtedy na powiadomionka o nowych filmach.
I może napiszcie, na jakie tematy byście chcieli w ogóle filmiki, czy dalej vlogi, co byśmy mieli tam w nich robić, czy może coś innego.
Czy może mamy odwalać jakieś dziwne akcje? No, dziękujemy wam za dzisiaj, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, hejka!
No.